Witam, witam, Filips YT PL. Jestem dzisiaj na Warszawie Wschodniej i zobaczcie, jest już mocarnie, popatrzcie, mamy okleinę Gryfina 20 lat w Unii Europejskiej, pewnie 0,20, bo 0,12 jest HA na Śniewce, z tego co wiem, a tu jedzie Vectron Cargo Unit z jakimś składem. Już się mocarnie zaczyna. Mamy Vectrona i okleinę. Czyli coś na co polowałem przez cały ten rok. Piękny Vectron Cargo Unit. Ale będzie ujęcie. Okleina i Vectron w jednym ujęciu. Pewnie jakiś pociąg Express Intercity. Ciekawe, czy to jest Express Intercity. Pewnie Lech, ale nie jestem pewien. Albo Ondraszek, bo mamy przecież Ondraszek. Nie wiem, zaraz zobaczymy. A za chwilę będą to pociągi EZT Pilecki do Bielska Białej Głównej oraz Trajewski do Bydgoszczy Głównej. Tu będzie zapewne Dart, a tu Flirt. Piękna okleina. 20 lat Polski w Unii Europejskiej. Jedna z takich dwóch, bo są dwie. Na dwóch Gryfinach, tylko że jeden pojechał gdzieś do Wrocławia, na Śniewce, a wróci gdzieś po 20. Także nie będę na niego czekał. Mam okleinę drugą, taką samą, także jest bardzo fajnie. Ogólnie to w ciągu, nie wiem, minuty nagrałem tyle ten. Znaczy okleinę nagrałem i Vectrona, czyli pociągi, lokomotywy, na które polowałem jakby przez cały ten rok. Tak, jestem bardzo zadowolony. Jednak Warszawa oddaje i to bardzo mocno. Mamy dzisiaj 10 listopada. Jest taka pełnoprawna jesień, liście już popadały z drzew z większości. Jeszcze na niektórych drzewach są takie piękne żółte liście. Dzisiaj jest w miarę ciepło, nie jest ani tak mega zimno, ani mega ciepło, czyli tak idealnie. A ja czekam na pociąg Intercity, Express Intercity Lech, EIC BWE, Berlin Warszawa Express oraz na pociąg Express Intercity Chrobry, czyli na jeszcze pewnie jakieś, no, trzy Vectrony, jak dobrze pójdzie. Tam stoi jakaś siódemka, EP07, wjeżdża SKM-ka, Impuls,
Wagony z numerami 300.
jedzie IC Pilecki, coś się chyba zmieniło i jedzie na inny peron niż miał jechać oraz na inny tor. Chociaż zaraz zobaczymy, bo tu zgasła tablica. Tak, jedzie na inny peron.
Warszawa Zachodnia jedzie na tor drugi przy peronie.
Chociaż nie, jednak jedzie na ten peron, to przestawiamy statyw.
Intercity Pilecki do Bielsko-Białej Głównej. PESA Dart ED 161 015. Aha, okazało się, że to był jednak Rejewski do Bydgoszczy, a nie Pilecki. No coś tu się ten pomieszało. Jedzie jakiś flirt PKP Intercity i wjeżdża Pilecki. Tak samo PESA Dart. IC Pilecki. Białystok, Bielsko-Biała Główna.
Pociąg lotniskowy
Także PESA Dart.
Zachodnia
Wjeżdża R2 na flircie, takim pierwszym flircie.
na tor 23 przy peronie 7.
Zapewne do Siedlec. Dawno go nie widziałem w sumie tego flirta takiego starego, były same tylko AKM-ki na LK2.
Pociąg linii numer 2 ze stacji Siedlce do stacji Warszawy Zachodnia.
Tak nagram. Starego, dobrego flirta. Odjeżdża Sienkiewicz, a wjeżdża jakiś Gryfek. Gryfineus 160. Ciekawe, co to będzie za skład. Nówka sztuka. EU 160 054 z pociągiem Intercity Bystrzyca do Lublina Głównego. Nowiutki Griffin z pociągiem Intercity Bystrzyca relacji Warszawa Wschodnia, Lublin Główny. A to nasza piękna okleina. Jedzie jakaś siódemka z jeszcze jakimś innym składem i jedzie równolegle z flirtem z Siedlec. O, i wjeżdża na ten peron. Będzie fajne ujęcie z bliska. Piękny stary schemacik EP07 301 z pociągiem Intercity Konopnicka. Podstawia się pociąg do Wrocławia Głównego z Warszawy Wschodniej.
Odjeżdża linia lotniskowa relacji Warszawa-Lotnisko Chopina, Modlin. Jeden flirt, 3 Kolei Mazowieckich z lotniskowcem. A ja czekam na pociąg EIC Lech do Wrocławia Głównego. Coś się stało, jedzie karetka i policja. Ciekawie, ciekawie. A tu wjeżdża jakaś KMK. Jedzie IC Lech na nowym Gryfinie EU200.
Planowany odjazd pociągu o godzinie 33.
Nowy Gryfek. Tak, EIC Lech do Wrocławia. A miał być Vectron i co? Jest EU200, czyli taka no brzydka lokomotywa. Nowa, ale no brzydka. Ma w ogóle całkiem psuć pociągi EIC, więc przyjechałem nagrać przed 15 grudnia Vectrony. Ale jeden jest, więc zaliczone. A jeszcze mogą być dwa. EIC Lech z Warszawy do Wrocławia. Przez Poznań i Leszno. Mamy Ince Konopnicka. Też do Wrocławia. Nowiutki, świeżutki Griffin 200, czyli EU200 001. Kurde, pierwszy w ogóle model tej lokomotywy. No, brzydko ona jest, może nie jest taka jakaś fajna jak ten Vectron, ale za to polska i wielosystemowa, także fajnie. Odjazd Lecha do Wrocławia z wielosystemowym EU200. Jedzie jakiś Griffin, tym razem EU160, nie EU200, z jakimś ickiem. Ciekawe, co to jest. Wagon połówkowy na początku składu.
A tu wjeżdża kolejna siódemka w starym schemacie. A nie, to jest świnka EP08. Mamy świnkę EP08011 z pociągiem służbowym jakimś. Jedzie kolejny Griffin, tym razem z TLK do Gdyni Głównej. A w tle słychać EP08. Wagony połówkowe 3.
Pociąg przyspieszony pociąg lotniskowy linii RR
Na początku składu 3 wagony klasy drugiej, czyli 3 dwójki i na końcu dwie jedynki, czyli na bogato dzisiaj.
Warszawa Lotnisko Chopina odjedzie z toru 6
Na bogato. Cała pierwsza klasa.
Train to Warsaw Chopin Airport departs from track 6, platform 2.
Lotniskowiec do Warszawy, lotniska Chopina. Znowu flirt. Piękny stary schemat. Świnki PKP Intercity. Z pociągiem służbowym. EP08 ma sygnał do odjazdu. Zaraz będzie piękny rozdruch i odjazd. I odjeżdża. Aha, to był Starzyński. Okazało się, że to był Starzyński, a nie było go na trawicy, tylko na informacyjnej IC Starzyński do Warszawy Zachodniej. Chociaż nie, to był pociąg IC Starzyński, tylko że pojechał z Olszki Krakowskiej do Warszawy Zachodniej, żeby potem podjąć Starzyńskiego do Terespola. Czyli za Starzyńskim dzisiaj będzie Świnka. Pojechał pod Starowińskiego do Warszawy Zachodniej, a ja czekam na odjazd pociągu Regio, a bardziej ŁKA do Łodzi Fabrycznej. Mam tutaj dwa flirty Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej.
Jedzie na tor 23.
I kolejny Vectron, zobaczcie, Vectron czeski, czeskie drachy. Jak fajnie. Dwa Vectrony w jednym odcinku.
4.
Nie no, wschodnia oddaje i to mocno.
51. Pociąg kontynuuje. Intercity train Silesia PKA arrives on track 3.
Gdzie się postawi ten Vectron? Jakieś na tory podmiejskie? Vectron czeskie drachy.
Pewnie Silesia. Tak, Silesia, taki układ wagonów, jak ma Silesia, czyli Silesia. Czyli drugi Vectron. Jedzie inny flirt ŁKA, zapewne relacji przeciwnej, czyli z Łodzi Kaliskiej do Warszawy Wschodniej. Dwa flirty. Trzy w malowaniu Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej. Kończące bieg flirty do Warszawy Wschodniej. Dwie jednostki.
Robuty, Koluszki, Łódź Widzew,
Jedzie kolejny Vectron Cargo Unit. Ja nie mogę, trzy Vectron na jednym odcinku. Co się dzieje? Trzeci Vectron odjeżdża. A odjeżdża IC Silesia. Wjeżdża kolejny Wek. Vectron Cargo Unit. Jacek. Ale będzie fota na miniaturkę. Piękny Wekuś Cargo Unit. Z pociągiem, zaraz zobaczę jaki. A jest to IC Wybrzeże, tak ciekawie. Mamy ŁK oczekującego na wyjazd do Łodzi i Vectrona Cargo Unit Jacek. Trzy Vectrony na jednym odcinku. Vectron rusza, też nie było RP1, ale go nie nagrałem. Ale tak. IC Wybrzeże rusza w kierunku Warszawy Zachodniej, z której podejmie skład, bo jest tylko taki jakby podsył. Wagon kombo, wagony drugiej klasy. Vectron Jacek pociągiem do Gdyni Głównej docelowo, ale jedzie na Warszawę Zachodnią.
Było mocne RP1 przed odjazdem, nie nagrałem niestety, ale i tak pozdrawiam pana maszynistę, który dał to RP1. I ogólnie to nie nagrałem zakończenia, bo zapomniałem. Także chciałem to powiedzieć, że nie czekałem już na Chrobrego ani na BWE, a po prostu mi się nie opłacało, miałem już trzy Vectrony i było już zimno i mi się nie chciało już czekać. Tak wy co? Tyle powiem. Żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć.